Czołem! Witamy w starym, wspaniałym świecie Wystrzałowe Środy. Wystrzałowe Środy opowiadamy o broni czarnoprochowej, starodawnej, dziewiętnastowiecznej, ale także niekoniecznie. Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy o kolcz... <coughs> Dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy o Remingtonie, patent tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, broń czarnoprochowa rozdzielnego ładowania, ale z takimi nowoczesnymi przystawkami i z bardzo nowoczesnym przyrządem celowniczym. To jest, moi drodzy, Remington patentu tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, kaliber czterdzieści cztery, replika produkcji Pietty, broń czarnoprochowa rozdzielnego ładowania. Tak. I to też jest Remington patentu tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, produkcji Pietty, replika czarnoprochowa rozdzielnego ładowania. Te dwa rewolwery z punktu widzenia prawa, tego co jest legalne, co jest dos-, dozwolone, są identyczne. Istotne części broni, lufa, gwint w tej broni są takie same, są niezmieniane. To, co zmieniono w tej, to są nowe plastikowe okładki, jest inny kabłąk, osłona spustu i jest szyna nałożona na lufę, a na szynie jest zamontowany kolimator. Tu macie rewolwer Remingtona z oryginalną oksydą i to jest wydrukowana w trzy D nakładka. Jak widzicie, z dwóch nakładek to się składa. Skręcane śrubami tutaj. Dopasowane konkretnie do Remingtona Pietty. Tu mamy na górze szynę. Jeżeli nie zamontujemy kolimatora, to mamy też przyrządy celownicze. Mamy tu szczerbinkę, dwie fluorescencyjne kropki i tu mamy muszkę na końcu, też kropkę, więc z tego da się celować nawet bez założenia dodatkowego kolimatora. Ale tu jest założony kolimator, takie sprytne urządzenie, które powoduje, że jeżeli patrzymy dokładnie w osi optycznej tego urządzenia, to widzimy czerwoną kropkę ledową i musimy patrzeć dokładnie w osi. W związku z tym, jeżeli podnosimy broń i, i zaczynamy celować, to kropkę zobaczymy tylko wtedy, kiedy patrzymy dokładnie tutaj w osi celowania i po ustawieniu przyrządów, po wyzerowaniu, ta kropka powinna pokazywać nam dokładnie punkt, w który trafiają kule. Czy to prawda? Czy tak się da? To się zaraz przekonamy. Tutaj włączamy, jest plusik, gumowy przycisk. Naciskamy raz, jak naciśniemy kilka razy, to będzie jaśniejsza ta kropka. I teraz nie wiem, czy kamerą się uda spojrzeć dokładnie w osi przyrządu, żeby zobaczyć kropkę celującą.
<laughs> Pomijając tego, to to jest pięć strzałów celowane tutaj. Ale ten kolimator rzeczywiście jest taki, że bardzo małe ruchy broni powodują, że już ta plamka ucieka w ogóle z pola widzenia. W związku z tym e, rzeczywiście trzeba się skupić na tym, żeby celować w punkt. Jak widać. Trzy kliki przesunąłem do dołu. A teraz, które to jest do góry, a które to jest do dołu? A, do góry to jest prawo, a ja muszę przesunąć w prawo. Dobra. To dam e, dwa kliki w prawo. Ej, zobaczymy. Trzy strzały oddam. Coś chyba nie pomogło. Jedno trafiłem tutaj, a dwa pozostałe to nie mam pojęcia. Może poleciały tu w to samo miejsce. A nie, tu up, to dobra, w drugą stronę, odwrotnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bezpiecznie.
No to teraz
No zeszło nad tarczę teraz.
możesz y, odpuścić jeden z powrotem i w dół jeszcze.
Ładnie.
Teraz trochę w dół się już nie da.
Już się nie da?
Celowane, moi drodzy, tutaj. E, tu się już skończył zakres. Nie da się niżej ustawić tego e, kolimatora. No, on jest dosyć wysoko nad lufą. E, I to jest, to jest najniżej jak się da, ale udało nam się ustawić prawo-lewo w osi. E, jeżeli zostały nam jeszcze jakieś kapiszony, to spróbujemy strzelić dynamicznie z tego rewolweru. Bezpiecznie! Tu dostał, tu dostał. Tu dostał, tu dostał i w łeb dostał. Wiecie co dziwne, bo ja teraz zapomniałem, że mam strzelać poniżej i celowałem dokładnie tam, gdzie trzeba i trafiał tam, gdzie celowałem. Nie rozumiem tego. Nieżywy.
Around, you gotta handle my funds and treat around. Gotta hand my to say no worry. Trying around, you gotta hand my feet standing around, and I just got to say I'm sorry. Living got one time around, I'm standing me around, let the say I'm sorry. Living got one trying around, I just end up me around, but I just say no worry. Around, around, got my feet dancing around, but I just going to say no worry.
Little guy was driving around, and around, and I just say no worry. When I just round, I just come back and around, when I got to see you, sorry. Little guy was driving around, I got my face around, but I just keep to say no worry. Little guy was driving around, got in my face, my feet on the ground, but I just keep to say no worry. Little something around, I see somebody around, I just keep to say no worry. When I just something around, I just get that around, and I just keep to no worry.